Wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby zrobić trochę taką tygodniówkę, takie podsumowanie co tydzień, co się u mnie dzieje. E, nazwijmy to Master Quest, e, ze względu na to, że zdecydowałam się budować mastermindy dla solo przedsiębiorców i chciałabym rozmawiać o rzeczach, które mnie jarają, napędzają, czyli jak stawiać sobie cele, jak motywować się, jak do nich dążyć, jak rozkminiać tą drogę, żeby realizować sobie właśnie takie różne cele. Pomyślałam o tym, że chętnie przedstawiłabym co tydzień, może co dwa, jak idzie mi realizowanie moich własnych celów, więc stąd ten Master Quest. Więc w mojej poprzedniej serii, tej czterowideowej, jak podsumowuję rok, jak planuję nowy rok, gdzieś tam przewinęły się moje główne cele i te moje poboczne cele. To i tak to tutaj powtórzę. Więc to wideo może być troszkę dłuższe niż w zakładaniu będą przyszłe wideo, ale ta forma będzie obejmowała opowiadanie o tym, jak mi idzie na drodze realizowania moich trzech głównych celów oraz w ciągu tygodnia, w ciągu tego czasu dużo też się edukuję, nowych ciekawych rzeczy się dowiaduję, mam jakieś nowe ciekawe inspiracje, mam nadzieję, że ciekawe, więc pod koniec zawsze będę jeszcze te swoje jakieś przemyślenia, jakieś linki, jakieś materiały podsyłać. Mega, mega chcę Wam też polecić osobę, to też wrzucimy tutaj linka, od której zainspirowałam się tym formatem tego prezentowania, jak to zresztą zaraz zobaczycie. I w takim razie do sedna. Moje trzy cele główne, takie master questowe na ten rok, jest zbudować prosperity, czyli ja to nazwałam, dajcie mi chwilę, żebyś, żebym sobie zerkła na mojego Notion boarda, że to jest is a situation in which someone is successful unusually, usually by earning a lot of money. So więc to jest dla mnie taki właśnie główny cel tego roku. E, I zdecydowałam, że zaczynam ten rok z e, uruchomieniem mastermindów. E, nie jest to jakiś e, pomysł urwany <laughs> z choinki, ponieważ od dwóch i pół roku uczestniczę i prowadzę mastermindy z moimi e, e, znajomymi przedsiębiorczyniami, gdzie wygląda to, to tak, że nie tylko dzielimy się wiedzą i tym, co u nas się w biznesie dzieje, jakie mamy problemy, jak sobie doradzamy, ale też sobie zbudowałyśmy taką formułę, że co kwartał wyznaczamy sobie cel I co tydzień czy co dwa, w zależności jak miałyśmy rodzaj kwartału, częstotliwość tego spotkań, pilnowałyśmy się z zadaniami, które powinniśmy robić, żeby ten cel osiągnąć. Więc to się nam bardzo, bardzo dobrze sprawdza. Na jesień ruszyłam z taką grupą totalnie nowych osób z mojego trochę dalszego kręgu znajomości. Zaprosiłam właśnie do takiej grupy totalnie nowej i przez jesień aż do świąt Bożegonarodzeniowych prowadziłam tą grupę i tam osoby miały też bardzo, bardzo fajne wyniki. Jedna designerka zaczynała od celu, że chciałaby otworzyć social media wokół właśnie swojej, swoich prac designerskich, właśnie budować branding, żeby ruszyć z karierą freelancera. A kiedy przedyskutowałyśmy sobie razem ten cel, że chcesz ruszyć z karierą freelancera, uświadomiliśmy sobie, że żeby to zrobić, potrzeba, potrzebuje, żeby znalazła pierwszego klienta. I dzięki temu ułożyłyśmy dla niej całkiem inną ścieżkę, która pozwoliła, że ona w ciągu właśnie dwóch, trzech tygodni już miała pięć zapytań o portfolio i jedną ofertę do rozważenia. Więc no, totalnie jaram się tym moim konceptem, totalnie jaram się tym, że to bardzo pomaga ludziom ruszyć, wspomaga rozwiązywać problemy. Też mogę <laughs> pokrótce o, też tutaj wcisnąć, jak ta cała koncepcja mojego mastermindu wygląda. To tak, że do grupy maksymalnie czteroosobowej dołączają solo przedsiębiorcy, którzy, ma, którzy mają problemy z rozwojem jakiegoś celu wewnętrzno-biznesowego. Albo ruszyć z nową usługą, albo zbudować produkt cyfrowy. Wszystko, co się wiąże z rozwojem biznesu, ale nie z pracą wykonawczą dla klienta, bo mega łatwo jest dla nas realizować projekty dla klienta, czyli no, mamy zlecenie, więc dostaliśmy hajs, dostajemy deadline, to dostarczenie usług jest w jakiś sposób już dla nas presją. Ale kiedy już jesteśmy w takim ciągu do dostarczania tych usług, w którymś momencie zaczyna nam, nam brakować czasu, zasobów i przychodzi moment, kiedy trzeba zacząć się skalować i trzeba mieć dla siebie wystarczająco dużą determinację, żeby wsadzić sobie w kalendarz bloki czasu, że teraz pracuję nad swoim kolejnym krokiem rozwoju tego biznesu. I w moim programie jest tak, że właśnie każda osoba ma wyznaczony tylko jeden cel, bo na, na jednym najłatwiej nam się skupić i pracować. I przez dwa tygod- dwanaście tygodni spotykamy się tydzień w tydzień wspólnie progresując w tych celach, gdzie każda osoba mówi, czy zrobiła zadanie, czy go nie zrobiła, czyli mały krok w, w stronę tego celu. I jeżeli nie zrobiła, to tym bardziej powinna się pojawiać na tych spotkaniach, bo grupowo rozkminiamy sobie, czemu się to nie wydarzyło. Czy nie było w kalendarzu, czy może było zadanie za trudne, czy nie było zasobów. Więc to jest taka fajna, hybrydowa mm, wersja Masterminda. I jestem w trakcie budowania zimowej serii grup. To przechodząc do progresów moich celów, jak mi to idzie. Też to było w mojej serii podsumowania roku, w jaki sposób ja, w jaki sposób ja w ogóle rok, tygodnie podsumowuję. Zróbmy sobie trochę miejsca. Ja już tutaj mogę zejść na bok. Jak co, to jesteśmy w Figmie, wrzuciłam tutaj screenshota. Ja w Notion mam jedną stronę, która zaczyna się właśnie, że to są podsumowania tygodnia. Mam czysty blok, czyli Work, Creative, Training i Notes i co tydzień wypełniam sobie mój postęp. Teraz mamy takie podsumowanie praktycznie dziesięciodniowe, bo nam się rok zaczął tak pod koniec tygodnia. I co tydzień wypełniam sobie jakieś notatki, jaki progres zrobiłam. Jeśli chodzi o kategorię work, to w tym przypadku mam napisane, ile miałam konsultacji dziennie z ludźmi zainteresowanymi, którzy chcieli dołączyć do tego programu, ile rozmów telefonicznych wykonałam e, e, dziennie. Mój szokująco wielki wynik z ostatniego czwartku to jest szesnaście telefonów. W życiu tyle <laughs> nie rozmawiałam z ludźmi, ale to jest naprawdę ciekawa droga, którą podjęłam, bo no każda osoba jest bardzo pozytywnie nastawiona do całego tego konceptu. Dużo się dowiaduję też, jakie solo przedsiębiorcy mają blokady, problemy, jakie mają cele i po prostu skarbnica wiedzy. I tak, i o jeszcze w tym tygodniu nagrałam pierwszy podcast, pierwszy odcinek podcastu z koleżanką. To też będę chciała ruszyć. Nie mam pojęcia, kiedy ruszy pełną parą, ale chciałabym zapraszać solo przedsiębiorców, gdzie byśmy mogli rozmawiać o tym właśnie, jak te cele stawiać, jak so, oni sobie stawiają i jak się do nich motywują, jak podchodzą właśnie do takiego realizowania kolejnych, można powiedzieć, kroków na drodze przedsiębiorczości. Ten odcinek będzie o tyle fajny, że ta koleżanka podróżuje po Azji, obraca się w startupowym świecie, więc tam też takie ciekawe historie będą.
E, więc tak mniej więcej wyglądał e, mój pierwszy tydzień roku. E, jest bardzo, bardzo intensywny. E, można powiedzieć, że ja się pierwszego stycznia budziłam w totalnie nowej rzeczywistości. E, <laughs> codziennie e, rozkminiam właśnie e, sprzedaż i marketing. E, po tych rozmowach z ludźmi mam też dużo do rozkminienia pod względem, co mogę ulepszyć w usłudze, e, bo nawet e, te rozmowy prowadzą do tego, że ludzie sami mówią, co by chcieliby w takich grupach zobaczyć, albo same ich pytania, jakie się pojawiają, dają mi do myślenia, co ja bym powinnam, co ja powinnam lepiej komunikować tym ludziom. Na przykład często pojawia się pytanie, w jakich godzinach są te spotkania, więc zaczynam kminić, jak to zacząć układać. Na pewno chciałabym, żeby te spotkania były od poniedziałku do piątku. No i pewnie będą różne sloty czasowe. No idealnie miałam w założeniu tak, że zbiorą mi się cztery osoby, uwzględnimy jeden termin w tygodniu i on się będzie powtarzał co tydzień. Teraz zaczynam rozważać nie tylko mm, zrobienie te, tematycznych ścieżek, czyli że są osoby, które chcą ruszyć z nowymi usługami, to by była jakby grupa pod tylko zebranych takich ludzi, osobna grupa na produkty cyfrowe, czy właśnie ogólnie no właśnie produkty, no głównie cyfrowe, bo e, kontaktuję się i taki, taki jest mój e, wzór klienta, że to raczej są branże online'owe e, i pewnie jakaś mieszana, no ale to też, e, to jest jedna moja myśl, druga inna moja myśl jest taka, żeby może zrobić sloty w moim kalendarzu i każdy by mógł e, dobierać to do czasu, więc to jest rzecz, którą, która jest bardzo trudną rzeczą do przekminienia, bo najłatwiej by było się po prostu już dogadywać z ludźmi, ale czekam do momentu, kiedy bym mogła zacząć już pracować z pierwszą grupą. Więc jestem z każdym człowiekiem trochę na innym etapie. Ten przyszły tydzień będzie ciekawy, bo będą do mnie wracały osoby, które miały przemyśleć temat tego, tego programu. Idziemy dalej. Moim drugim celem na ten rok jest yy, napisać książkę. I ta książka jest praktycznie w połowie napisana, bo zaczęłam już ją pisać w tamtym roku. Jest to w ogóle, to jest non-fiction, to jest for, dla mojej zwykle po prostu mojej kreatywnej duszy. E, pomysł, który praktycznie mam w sobie od dziesięciu jedenastu lat, doszłam do wniosku, że kurde, zawsze chciałam napisać książkę. Dlaczego jej dalej nie napisałam? No dlatego, że nie siadam i nie piszę. I jak sobie uświadomiłam, że to jest takie proste, to zaczęłam po prostu częściej siadać i klikać w tą klawiaturę i zaczęło mi to całkiem dobrze iść. A najtrudniejszy jest moment, kiedy ci się nie chce, a i tak otworzysz ten plik, no ja piszę sobie w Google Docsie Yy, I się zmusisz chociaż przez dziesięć piętnaście minut i zaczyna mi iść akurat flow, więc no tutaj to, tu, tu ten. Tak to wygląda. Yy, Pomyślałam sobie, że mój progres będę sobie pisała, że zaczynam z jaką liczbą słów napisanych, a z jaką kończę. W tym, w tym momencie mogę się podzielić, że mam, w sumie to wrzucę, jak wygląda reszta. Tak, ten tydzień kończę z trzydziestoma dziewięcioma tysiącami słów i e, <laughs> napisałam e, więcej od pierwszego do czwartego stycznia, a w tym tygodniu w ogóle nie pisałam. E, pewnie dlatego, że już miałam zapuszczone paznokcie na, na Sylwester i czekałam, że je po prostu zetnę, żeby... Taki bardzo banalny powód, dla którego nie pisałam, ale nienawidzę mieć długich paznokci do pisania, więc w przyszłym tygodniu ponownie siadam do książki i będę to kminić. Ale też miałam, tak jak mówię, bardzo intensywny tydzień, jeśli chodzi o pracę, telefony, spotkania i wieczorami kładłam się spać już zmęczona i nie, nie dawałam rady pisać e, przed snem. E, no i moim trzecim celem jest e, cel sportowy, czyli rozwijać się w kalistenice. E, chciałabym osiągnąć fizyczność, e, możliwości ciała do zrobienia L C dwa e, i sobie tak spisuję na razie. E, mam powtarzalne treningi, o, w sumie to powinna być jeszcze jedynka. Zrobiłam trzy treningi w tym tygodniu. E, I sobie for fun spisuję na razie mój progres e, pompkowy. No niestety w tamtym, w tamtym roku już robiłam męskie pompki po jakieś nawet prawie że dwadzieścia, a teraz spadłam do damskich znowu. <clears throat> Więc e, to była ta nudna część, czyli jak wygląda po prostu tydzień w tydzień po mm, spisywanie progresu celów. E, jeszcze, jeszcze nawet nie zdążyłam napisać notatek, co się w tym tygodniu dzieje, bo notatki spisuję, mm, one wyglądają randomowo bardzo. To są właśnie rzeczy, jakieś inspiracje, co się wydarzyło w tym tygodniu, co mogło wpłynąć na te cele. Więc na przykład od tutaj mogłabym zaraz dopisać to, że, że pewnie nie pisałam, bo miałam dużo pracy i za długie paznokcie. No ale takie właśnie, takie rzeczy, bo e, dla osób, które nie oglądały tego mojego materiału wyjaśniającego, dlaczego ja w ogóle to robię, dlaczego w Notion e, opisuję sobie tak swoje postępy celów, dlatego, że ja to później wrzucam do A I. I jak się zmierzy, zbierze taki materiał z miesiąca, to ja jestem w stanie spytać się A I, słuchaj, co sprawiało, że miałam e, lepsze dni, co sprawiało, że miałam gorsze dni. I po notatkach i po moich wynikach jest mi w stanie napisać, że e, Dobre dni wiążą się z tym, że e, miałam to, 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 jakby dobry humor, coś tam dalej, jakieś takie rzeczy. E, więc łatwiej mi mm, później rozumieć, e, czego unikać, a co wpływa pozytywnie na moją produktywność. E, tę metodę sprawdzałam przez cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty i mi się tak sprawdzała. Tak super wyniki z tego były, że no po prostu taka buduje samoświadomość tego, co na ciebie działa, co na ciebie e, negatywnie wpływa. E, więc e, tak wygląda progres e, po dziesięciu dniach mm, nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. A teraz możemy przejść do e, ciekawych rzeczy, rzeczy polecajek, e, inspiracji. E, sądzę, że e, fajnych, wartościowych rze-, rzeczy możecie sobie tutaj poznajdywać. E, I tutaj zacznę od tego, mm, że ustawię nam scenę. E, zacznę od tego, że ten sposób takiego trochę wideo eseju, trochę takiego właśnie mm, dzielenia się wiedzą znalazłam e, u e, pewnej youtuberki, e, u tej dziewczyny. I u-, uważam, że to jest tak banalnie proste, ale tak banalnie wy-, wygodne, żeby właśnie nagrywać siebie, czyli masz już kamerę rzuconą na siebie, widać, jak ty dysku-, dys-, dys-, gestykulujesz, w jaki sposób ty mówisz, w jaki sposób, jakie masz emocje i jednocześnie e, pokazywaniu e, tych treści. E, więc e, tutaj wrzucę e, Wam linka do, do tego, e, ogólnie do jej kanału. Tutaj ona właśnie robi takie podsumowania. Co mogę Wam jeszcze mega polecić, to to mm, esej na temat, e, esej na temat algorytmów, na temat social mediów. E, tego w tym momencie jest masa na internecie. Wszyscy robią jakieś e, treści pod tytułem albo rezygnuję ze so-, social mediów, albo koniec internetu, albo to, że po prostu internet jest zły, social media są złe. E, bardzo, bardzo dużo treści takich skonsumowałam i jak wiadomo, każdy z nich jest na różnym poziomie. E, I w większości takich lifestyle'owych esejów, ludzi, którzy głównie nasta-, nagrywają swoje życie i nagle wrzucają taki esej o tym, o ograniczeniu social mediów, tam Nie, nie ma tam wystarczająco konkretów, nie ma jakichś, jakiegoś mięska, jakiegoś takiego wartości, którą można wyciągnąć do swojego życia. E, więc podesyłam Wam materiał, który mega chyba tłumaczy to, co my wszyscy czujemy, to dlaczego nam, e, dlaczego nas męczą treści podsyłane przez algorytm, dlaczego my powinniśmy e, dawać większy nacisk na to, co konsumujemy, dlaczego powinniśmy sobie nawet wyłączyć e, tą e, główną, jak to tutaj pokazać, tą główną stronę na YouTubie, bo one, te filmy, które tu się wyświetlają, one są podsyłane przez algorytm. No ale jeżeli już jesteśmy na tym YouTubie, jeżeli mamy sobie e, ludzi, których subskrybujemy i oglądamy, to twoją główną powinny być te subskrypcje i one w tym momencie są najczystszą formą feedu, którego nie dostaniecie na Instagramie y, czy indziej, e, że nie dość, że się wyświetla chronologicznie, że na górze pokazują się najnowsze materiały od ludzi, które obserwujemy, to się właśnie pojawiają materiały od ludzi, które obserwujemy, a nie od y, random, tak jak defaultowa strona na, na Instagramie. To jest ta opcja, że możesz sobie włączyć, że tylko tych obserwujących, ale musisz się przełączyć z tych różnych. E, więc koniec gadania, o kogo mi chodzi, już Wam e, pokazuję materiał przez youtubera, który na co dzień mówi o tym, jak są zbudowane, e, jak to <laughs> powiedzieć, e, urządzenia elektroniczne. Jakieś lodówki, jakieś e, pralki, jakieś, nie wiem, mikrofalówki i wyjaśnia, jak działają technologiczne, jak, jak, jaka za, za tym chodzi, za tym stoi technologia. E, I po prostu nagle wypuścił esej, który oglądałam na początku tamtego roku. Zrobił na mnie ogromne wrażenie. E, I teraz na początku tego roku obejrzałam go ponownie, żeby sobie odświeżyć, zrobić takie, tak, racja, zgadzam się i sądzę, że to może wejść w moją taką rutynę tego, że, że po prostu e, ten materiał na YouTube będę oglądała co roku, żeby sobie przypomnieć.
I want to show you something.
Jeśli chodzi o pisanie, jeżeli mamy tutaj jakieś e, kreatywne dusze, to w tym początku roku, kiedy ja jeszcze siedziałam i klikałam i pisałam swoją książkę, miałam takie nastawienie, że totalnie mi się nie chce czytać fragmentów, które muszę poprawić, żeby zrobić redakcję. E, trochę też straciłam zapału do tej książki, bo ona jest na bardzo trudnym momencie, kiedy mam, no mówię, trzydzieści dziewięć tysięcy znaków, to jest jakieś już sto dwadzieścia stron. I jestem w momencie, kiedy to ta książka już mi się za bardzo czasami nie podoba, w ogóle mam ochotę niektóre całe rozdziały po, pokasować, pozmieniać. E, I znalazłam sposób, żeby zrobić sobie redakcję. Wzięłam e, Fragment swojej książki wrzuciłam w Eleven Readera. E, tutaj chyba co miesiąc ma się dziesięć godzin w darmowym pakiecie do wysłuchania. I e, no, ludzie mogą tutaj wrzucać swoje jakieś e-booki, jakieś materiały, jakieś papier, research paper, żeby nie musieć tego czytać, a przesłuchiwać, bo jest nam łatwiej na przykład na jeden kropka pięć, jeden kropka siedem prędkości wysłuchać coś szybciej niż czytamy. I tak miałam na tym konto, powiedziałam, że może tego będę używać i akurat <laughs> znalazłam do tego zastosowanie, że, że wrzuciłam swój rozdział. To przez to, że stworzyłam sobie swój własny audiobook swojej książki, miałam takie, że się mega wciągnęłam w to, co napisałam. Byłam takie, wow, ale to jest fajne, ale się akcja kręci. I, i zajarało mnie to z powrotem do pisania. A przy okazji znajdowałam swoje jakieś literówki, jakieś zdania, które gdzieś tam zgrzytały, to przepisywałam. Więc to jest taki fajny sposób na, na właśnie taką redakcję treści. To, co jeszcze e, mogę <laughs> Wam polecić, jest to, że mm, mam e, czytnik książek, e, ten e-ink, który super mi się sprawdza, ponieważ nie czytam no, książki na telefonie, który jest dużo jaśniejszy, e, bardziej mi świeci w oczy. No tak, niestety, czytam książki e, przed spaniem, więc no, to też jest e, e, światło, mm, w, e, no właśnie, przebudza mnie raczej niż uspokaja. E, ale tak, po pierwsze, e, czytnik książki, książkowy mi się sprawdza, ponieważ e, jest spokojniejszy. E, a po drugie, <laughs> on w ogóle ma możliwość połączenia się z, z internetem, z Wi-Fi. I nie pamiętam dlaczego zaczęłam wchodzić na starą, dobrą Wikipedię. I, no i po prostu już tam zbłądziłam. Zaczynałam czytać randomowe artykuły. E, skaczę sobie od tematu do tematu, hiperlinki. E, no, to jest takie odświeżające po już całych dniach, kiedy siedzimy w internecie, który jest kolorowy, który ma wszędzie reklamy, który no, praktycznie wszystko do nas krzyczy, wszystko się rusza. Nagle wchodzisz na Wikipedię, z której się kiedyś ludzie śmiali, że tego się używało do odrobienia zadań domowych. A teraz pytanie, czy my w sumie wierzymy bardziej <laughs> temu, co nam wygeneruje A I, czy teraz tej Wikipedii, którą tworzą ludzie. Ale do brzegu. Sposób na mój relaks teraz wieczorny jest po prostu czytanie sobie randomowych artykułów na Wikipedii i jest to O tyle fajne, że jest to po prostu uspokajające. Nie dość, że się uczę nowych rzeczy, bo czytam sobie głównie psychologię, socjologię, jakieś e, filozoficzne rzeczy, no ale klikniesz sobie randomowy artykuł i się dowiadujesz o e, jakimś polskim artyście, który po drugiej wojnie nie mógł odzyskać swojego prawdziwego e, imienia i nazwiska. Wylądował w Szwajcarii, e, nie Szwajcarii, e, w Szwecji i e, został tam już na zawsze. E, więc takie randomowe rzeczy można poznajdywać e, ciekawe. Ale po prostu mam taką teraz trochę nostalgię do tego, że chyba tak powinien internet wyglądać e, idealistycznie, że sami sobie decydujemy, sami sobie e, płyniemy po tych artykułach, gdzie chcemy, co, co chcemy czytać i jak, w jakiej kolejności, więc e, just try, okej? Zobaczcie, może znajdziecie to, to samo uczucie, które ja czuję teraz w tym momencie, kiedy czytam. Słuchałam podcastu Ania Maluje i ona polecała, aha, podcastu o tym, jak ona wybiera kursy internetowe. I wspomniała o tym, że poleca y, kurs logiki na YouTubie, który jest totalnie za darmo, stworzony przez y, jakiegoś profesora logiki. I ja mam go zapisanego do przerobienia sobie właśnie w tej formie wideo, obejrzenia tego wszystkiego, y, ale błądząc w, w tej Wikipedii, tak przypomniało mi się, że w sumie chciałabym sobie pouczyć się logiki. Ty. I e, okazuje się, że chyba ten profesor również zrobił kurs w wersji e, tekstowej i e, <laughs> przerabiam sobie też go do poduszki, więc podsyłam. Mm. Kanał na YouTubie Logika na co dzień. E, właśnie ten kurs mam sobie zapisany, ale no jestem po prostu już zmęczona oglądaniem YouTube'a, słuchaniem, takim bodźcowaniem się i, i z tej Wikipedii w jakiś sposób uświadomiłam sobie, że poczytam sobie o logice, znalazłam tą, ten kurs w wersji tekstowej e, i mam teraz bardzo taki śmieszny nawyk tego, że e, przed spaniem sobie czytam e, o logice. No niestety na telefonie, więc trochę niebieskiego światła łykam, ale, ale jest to <laughs> bardzo relaksujące i po jednym takim artykule dobrze się bardzo śpi. Więc to podrzucam i sądzę, że to będzie plik doksowski, który będzie cały czas przeze mnie aktualizowany, co odcinek tego mojego Masterquestu. Więc podoba mi się bardzo ta forma tego, że mogę sobie się nagadać, co się u mnie działo i coś, coś ciekawego znalazłam w internecie. E, więc wcześ- częściej będę do tego skakała. E, mam nadzieję, że tylko będę miała czas na montaż i na wrzucanie tego. E, jeżeli Wam się podobało, to W sumie napiszcie mi po prostu w komentarzu, co Wam się podobało i co chcielibyście więcej usłyszeć. A tak to widzimy się tutaj na YouTubie, bo będę się starała więcej rzeczy wrzucać. E, już się jakoś tak pod koniec tego roku rozpędziłam i dobrze mi tutaj. E, I się widzimy na moim Instagramie, to też jest w linku. Więc e, do następnego odcinka albo odcinka Masterquestu.